Obszary mózgu związane z racjonalnym przetwarzaniem informacji nie wykazywały wystarczająco wysokiej aktywności, kiedy ktoś słyszał o poglądach sprzecznych z ich poglądami. Uważam, że w ogóle to powinien wiedzieć każdy. Get ready with me na wybory. Nie idę na wybory, a później idę jeszcze na urodziny mojej koleżanki, dlatego tak się trochę lepiej przyszykuję. Chcę Wam opowiedzieć o takim jednym badaniu, które miałam na studiach, które myślę, że jest bardzo aktualne, jeżeli chodzi o wybory. Internet, szczególnie amerykański internet, w końcu docenił to, jak dobre są kredki z Make Up For Ever. Coraz częściej łapię się na tym, że nagrywając bardzo mocno krzyczę i pracuję nad tym, więc jak będziecie widzieć, że w jakimś filmie krzyczałam, to proszę mi na to zwrócić uwagę, tylko w miły sposób. A, to są dwie różne. To? No mam dwie, no nie, no wspaniałe, to jest po prostu cudowna rzecz. Słuchajcie, ja ogólnie jestem człowiekiem, dla którego kwestie społeczne są bardzo ważne. Jakiś czas temu wybrałam się w taką podróż po moich starych postach i po moich starych stories. Zauważyłam, że jak zaczynałam w ogóle prowadzić mój profil, jeszcze wtedy byłam studentką, to było wiele lat temu, praktycznie codziennie wstawiałam coś o strajku kobiet. Ale musimy zrobić taką trochę mieszankę wedlowską, bo przez to, że ja mam trochę samoopalacza, to jestem ciemniejsza. Tak, to jestem ja z samoopalaczem, to jest opalona wersja mnie. Nie wiecie co, w pewnym momencie zaczęłam tego wstawiać mniej, ale to nie dlatego, że ja mniej wierzę w te kwestie, one są dla mnie dalej bardzo, bardzo, bardzo ważne. I jest tak, naprawdę tak jest, że ludzie trochę szukają w ogóle w internecie escapizmu i jeżeli chcą mieć jakieś treści, które byłyby nawet troszeczkę związane z polityką, to obserwują od tego jakieś konkretne osoby, a jak ktoś, kogo obserwują, kto nie jest od tego, się wypowiada na takie tematy, to ludzie ogólnie reagują negatywnie. I pamiętam, że nawet jak były jakieś takie w ostatnich latach kryzysowe sytuacje, to wiele osób, naprawdę wiele, dało taki feedback, chodzi mi o obserwatorów, że oni nie chcą ciągle widzieć kontentu na ten temat, bo oni przychodzą do internetu się zrelaksować, żeby o tym nie myśleć, że tego jest za dużo, że i tak to widzą w wiadomościach. A będą osoby, które powiedzą, hej, mówmy o sprawach społecznych, ponieważ to jest ważne. Myślę, że te momenty w ogóle dużo weryfikują. No ja zawsze jestem jednak osobą, która mówi, ale z drugiej strony na przykład się w ogóle nie wdaję w dyskusję w internecie o polityce. W ogóle. Ja Wam wyjaśnię dlaczego. Mam podkładkę. To jest badanie, które miałam na studiach ogólnie. W 2016 roku przeprowadzono badanie na osobach między innymi takich, które miały bardziej skrajne poglądy polityczne. Zderzono wszystkich, którzy wzięli udział w badaniu, z różnymi informacjami i niektóre z tych informacji były sprzeczne z tym, co uważają te osoby. Były to po prostu kontrargumenty do ich przekonań politycznych. Prześwietlono mózg tych osób i odkryto, że obszary mózgu odpowiadające za analizowanie tych informacji nie działały prawidłowo. W badaniu wzięło udział 40 uczestników i teraz powiem Wam, co oni odkryli, ponieważ to było Fascynujące. Numer 1. Jeżeli chodzi o ciało migdałowate, to jest struktura, która jest związana między innymi ogólnie z przetwarzaniem emocji, strachu i zagrożenia. Wzrost aktywności tego obszaru sugerował, że osoby odbierały sprzeczne informacje jako emocjonalne zagrożenie. Dalej obszar zwany wyspą. To jest ogólnie taki obszar, który jest zaangażowany między innymi w odczuwanie bólu, emocji, wewnętrznych stanów ciała. Aktywność tego obszaru wskazywała na intensywną reakcję emocjonalną i uczucie dyskomfortu wobec podważania własnych przekonań. Dalej, jeżeli chodzi o korę przedczołową przyśrodkową, to jest taki obszar związany z ja, z naszą tożsamością i refleksją. Aktywował się, gdy osoby broniły swoich poglądów, sugerując, że przekonania polityczne są częścią tożsamości osobistej. I ostatnie, kora obręczy przednia, to jest taki obszar, który ogólnie uczestniczy w wykrywaniu konfliktów poznawczych. Aktywność tego obszaru wskazywała na rozpoznanie sprzeczności, ale niekoniecznie prowadziła do zmiany zdania. Ale to jest jeszcze nic, bo to, że ludzie bardzo emocjonalnie reagują na poglądy, które są sprzeczne z ich poglądami, ogólnie jest takie całkiem logiczne. Natomiast słuchajcie tego, to było coś, co po prostu totalnie rozwaliło mi wtedy mózg. W tym badaniu zauważono, że niektóre obszary mózgu związane z racjonalnym przetwarzaniem informacji i elastycznym myśleniem wykazywały niską aktywność w sytuacjach, gdy uczestnicy konfrontowani byli z argumentami sprzecznymi z ich silnymi przekonaniami politycznymi. Gdyby ktoś nie zrozumiał, to powiem jeszcze raz, że obszary mózgu związane z racjonalnym przetwarzaniem informacji nie wykazywały wystarczająco wysokiej aktywności, kiedy ktoś słyszał o poglądach sprzecznych z ich poglądami. Grzbietowo-boczna kora przedczołowa to jest kluczowy obszar, który jest odpowiedzialny między innymi za rozumowanie logiczne, za myślenie analityczne, za podejmowanie decyzji na podstawie dowodów. I w badaniu ten obszar nie był szczególnie aktywny, gdy te osoby słyszały poglądy sprzeczne z ich, co oznacza, że te osoby ogólnie nie angażowały się głęboko poznawczo w analizę sprzecznych argumentów z ich poglądami. Mało tego, obszary związane z przetwarzaniem faktów i logiką, choć nie wszystkie zostały wyraźnie nazwane w publikacji, generalnie sieci poznawcze zaangażowane w obiektywną ocenę informacji były mniej aktywne niż obszary emocjonalne. I ostatnie, jeżeli chodzi o obszary integracji sensorycznej i kontekstu, na przykład tylna kora ciemieniowa, niska aktywność tych obszarów może sugerować, że mózg nie traktował nowych informacji jako czegoś, co warto zintegrować z dotychczasową wiedzą. Zamiast tego odrzucał je na etapie Emocjonalnym. Co to oznacza? Co to oznacza? To oznacza, że w takich sytuacjach mózg działa bardziej jak obrońca naszej tożsamości niż jako analityk danych. I zamiast aktywować struktury odpowiedzialne za przetwarzanie dowodów, angażuje te, które wzmacniają istniejące przekonania i emocjonalnie odrzucają wyzwania. To dosłownie uważam, że w ogóle to powinien wiedzieć każdy, tego powinni nas uczyć w szkole. To całkowicie zmieniło moje podejście do wielu ludzi. Ja często, szczególnie na przykład jak są takie sytuacje, jak ta, którą miałam ostatnio, że no, głównie mężczyźni wyzywają mnie po prostu w komentarzach i że dochodzą do jakichś absurdalnych wniosków i to są ewidentnie reakcje podsycone poglądami politycznymi, ponieważ jeżeli ktoś się tak odnosi do innych ludzi, no to wiadomo też, jakie ma poglądy, prawda? Ja się nauczyłam już, żeby ogólnie z takimi <laughs> ludźmi nie dyskutować, chyba że ktoś naprawdę chce porozmawiać, ale nie próbować ich czegoś nauczyć, bo się nie da. Nawet jak przedstawi im się fakty, czarno na białym, badania, statystyki, cokolwiek, dosłownie jakiekolwiek statystyki, oni odrzucają fakty. Oni realnie odrzucają fakty. W ogóle dla mnie zajęcia z kognitywistyki to były jedne z ulubionych zajęć, tak jak na przykład lingwistykę lubiłam średnio, to te konkretne zajęcia dla mnie były bardzo, bardzo ciekawe. I serio, ja widzę czasami po komentarzach ludzi, to jest w ogóle bardzo śmieszne, ponieważ jak już ma się taką wiedzę, to się widzi po komentarzach niektórych ludzi, po ich zachowaniach, w którym miejscu na przykład u nich zachodzi taki kognitywny błąd poznawczy. To jest w ogóle taka skłonność do interpretowania informacji w sposób taki bardzo stronniczy. Po polsku to się nazywa tak bardzo niewdzięcznie błąd poznawczy. A po angielsku, bo ja studiowałam po angielsku, to się nazywa cognitive bias, czyli bardziej bias to jest takie przekonanie, aniżeli błąd. Po polsku my od razu zakładamy, że ktoś jest w błędzie. To brzmi tak bardzo oskarżycielsko, pejoratywnie bym powiedziała. To jest ten typ osoby, która na przykład wszystko będzie interpretowała tak, żeby pasowało do jej poglądów politycznych, albo na przykład wszystko będzie interpretowała tak, żeby pasowało do jej narracji. A po angielsku ten obszar, ta parasolka tego cognitive bias wydaje się przez samą nazwę być taka bardziej obszerna. Przekonanie to jest taki już bardziej łagodny termin, który jest taką parasolką, która się po prostu otwiera nad wieloma innymi przekonaniami, które możemy mieć i które być może są takie wręcz irracjonalnie nacechowane, ale nie zdajemy sobie z tego sprawy. I ogólnie to jest jakby to, czym to jest, to jest taki systematyczny błąd w myśleniu, który wpływa na nasze decyzje i osądy. Posiłkowałam się tutaj definicją, bo ja bym tego nie powiedziała chyba tak mądrze, jak to jest tutaj napisane. I kurde, przyrzekam Wam, że to widać. To dosłownie to widać w komentarzach, albo nawet jak się ktoś wypowiada. I ja jestem pewna, że ja też mam jakieś mniej lub bardziej świadome, że nie da się być stuprocentowo obiektywnym. To jest dosłownie niemożliwe. Jako ludzie za dużo różnych informacji i wzorców przyswajamy w naszym okresie w ogóle dojrzewania, ale też w ogóle w naszym życiu, że to jest niemożliwe być takim obiektywnym, być takim ponad to, takim nawet jakiś stuprocentowy stoik czy buddysta nie będzie stuprocentowo obiektywny.
Natomiast na tyle, na ile mogę, staram się wychodzić poza różne swoje bańki, nawet te, które są dla mnie bardzo komfortowe. I ja na przykład jestem tym człowiekiem, który zapoznaje się z mediami, które są no, sprzeczne z jakimiś takimi moimi poglądami. Po prostu zapoznając się z nimi, decyduję, podejmuję no, na tyle świadomą, na ile mogę, decyzję, czy to jest coś, z czym się zgadzam, czy to jest coś, co chcę wspierać, czy to jest coś, z czym się nie zgadzam. Do tego stopnia, że na przykład jak porównywałam sobie różne obietnice wyborcze, to wzięłam taką tabelkę i po prostu zakryłam nazwiska i sprawdziłam sobie, które obietnice są mi najbliższe. I później odkryłam te nazwiska. No i nie zdziwiłam się zbytnio, kiedy okazało się, że te nazwiska pokrywają się z tym, co tam sądziłam o tych obietnicach, ale mimo wszystko, bo ja wiem, jak funkcjonują media, ja wiem, jak funkcjonują, nawet jak funkcjonuje wyszukiwarka Google. W ogóle poczytajcie sobie, jak chcecie sobie zobaczyć w ogóle o na przykład aferze Cambridge Analytica z 2018. To jest już firma, która niby nie istnieje, ale jak sobie poczytacie, jak sobie wejdziecie głęboko w to, jak w ogóle można sterować wyborcami i bańkami informacyjnymi, grupkami na Facebooku. Zapoznajcie się z tym i to wszystko stanie się dla Was stuprocentowo jasne. Zobaczycie, jak łatwo można manipulować ludźmi, bo to jest bardzo łatwe. W dzisiejszych czasach niesamowicie. Jak doszło w ogóle do Brexitu, jak doszło do tego, że Trump wygrał w Stanach za pierwszym i za drugim razem. Później się podjarałam tym tematem ze względu na to, że właśnie bardzo interesowało mnie to, jak można pogodzić ludzi, żeby wspólnie zdziałać coś dobrego dla naszego kraju czy dla naszej planety i dlaczego jest to takie trudne. I powiem Wam, że dla mnie do dzisiaj jest to bardzo niezrozumiałe, bo mam wrażenie, że ludzie po prostu często zapominają, że my gramy w jednej drużynie, że at the end of the day nam wszystkim zależy głównie na tym samym. Zależy nam na naszym bezpieczeństwie i naszych bliskich, na naszym zdrowiu i naszych bliskich, na jakimś tam komforcie życia. To są takie główne wartości, na dostępie do przyrody, do wody, do żywności, która będzie zdrowa i bezpieczna. I tak naprawdę jak odłożymy na bok wiele innych spraw, to zależy nam na tym samym. I ja sobie zawsze myślę o tym, że załóżmy, że mamy osobę, która jest ze skrajnej lewicy i ze skrajnej prawicy. I załóżmy, że to są wnuczkowie babci, która jest chora i która potrzebuje pomocy zdrowotnej. I w naszym kraju na operację będzie czekała tak długo, że tyle, ile lat jej zostało, to tyle jej zostało też oczekiwania na tę operację. No to co robią te osoby? No w moim świecie, w mojej wyobraźni zbieramy się i wspólnie próbujemy coś zdziałać, tak? Szukamy lekarzy, szukamy kliniki, rozmawiamy z babcią, zapewniamy jej komfort. I ja takimi samymi wartościami staram się kierować ogólnie w życiu. Wydaje mi się, że dopóki w ogóle nie ma jakiejś katastrofy albo jakiegoś kryzysu, to tworzą się ciągle podziały, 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 ale gdyby wydarzył się ten kryzys bądź ta katastrofa, bo po prostu jakaś sytuacja, która byłaby troszeczkę bardziej skrajna, to jednak jesteśmy w stanie się wszyscy zorganizować. Na przykład, jeżeli chodziło o pomoc dla powodzian. Zobaczcie, co w ogóle zrobiliśmy też na przykład dla Ukrainy. Naprawdę jesteśmy w stanie bardzo, bardzo dużo zdziałać, kiedy tak pomyślimy i zaczniemy trochę funkcjonować ponad tymi podziałami. To jest według mnie dalej możliwe. Nie wiem, czy jestem w pozycji, w której powinnam komukolwiek moralizować bądź kogokolwiek pouczać na ten temat, bo nie sądzę, żeby tak było. Myślę, że brakuje mi tutaj jak najbardziej w ogóle ekspertyzy. To są gdzieś tam jakieś takie moje poglądy, ale płyniemy na jednej szalupie. Jesteśmy na jednej planecie. My jako Polacy mieszkamy w jednym kraju. Czy naprawdę to, żebyśmy się nawzajem szanowali, to jest takie trudne? Ja zawsze, jak myślę sobie o tym, że okej, zderzam się z poglądami, które są sprzeczne z moimi i zderzam się z poglądami, które są zbieżne z moimi, to zastanawiam się, no bo wiecie, jak wyjść z tej bańki, co nie? I nie wiem, czy mogę Wam dać radę, jak to zrobić, ale jeżeli chodzi o to, co ja robię, no to ja po prostu sobie myślę, z jakiego miejsca wychodzi w tym momencie ten mój pogląd. Czy on wychodzi z miejsca akceptacji, miłości, z pozytywnego miejsca, czy on wychodzi z miejsca zazdrości, zawiści, nienawiści, strachu, kompleksów. Bo myślę, że wiele w ogóle takich bardzo krzywdzących poglądów wychodzi z miejsca ogólnie nieszczęścia. My jako ludzie, my głównie tak naprawdę chcemy być zauważeni, chcemy poczuć się ważni, chcemy poczuć się bezpiecznie. I wiele bardzo, bardzo opresyjnych i krzywdzących poglądów, ja mówię tutaj między innymi na przykład o rasizmie, który jest wielkim systemowym problemem, również obecnym w Polsce, wychodzi z miejsca często strachu, często braku edukacji, często niezrozumienia. I ja naprawdę głęboko, głęboko wierzę, ale tak w głębi mojego serca, że rozwiązaniem wielu problemów systemowych jest po prostu edukacja. Tak, to jest akceptacja i tak, żeby się edukować, trzeba tego chcieć. Ale tak w gruncie rzeczy to jest to edukacja. I dlatego tak ważne jest to, żeby wybierać ludzi i żeby wspierać ludzi, którzy do tej edukacji zachęcają i którzy ją ułatwiają. Tak sobie myślę, tak mi się wydaje. W ogóle dodatkowo coś mi świtało, że były badania z Uniwersytetu w Cambridge, które wykazały, że osoby o skrajnych poglądach politycznych często wykazują większą sztywność poznawczą i mniejszą elastyczność w myśleniu, a badania przeprowadzone w Barcelonie wykazały, że osoby z radykalnymi poglądami gotowe do przemocy w obronie swoich wartości wykazują specyficzne wzorce aktywności mózgowej. Sugeruje to, że tradycyjne metody deradykalizacji oparte na racjonalnych argumentach mogą być nieskuteczne, a większy wpływ mogą mieć czynniki społeczne, takie jak na przykład presja rówieśnicza. I to w temacie tego, że kiedyś jak mój brat wysiadł na dworcu, który jest tą taką stacją przy samym stadionie, to ja autentycznie na chwilę zamarłam, serce mi na chwilę stanęło i pierwsze co sprawdziłam, to nie to, gdzie on jest, tylko to, czy jest mecz.
Tak wyglądam. Aha, nie widać mnie. <laughs> Taki mam but. Powiem Wam, że to nie moje urodziny, więc co się będę odstawiać. To nie jestem gwiazdą wieczoru. Jeszcze sobie wzięłam sweter, bo ogólnie jest zimno na dworze, więc w takiej kurteczce samej to ja, wiecie, nie wyrobię. Mam nadzieję, że ten odcinek, ten <laughs> filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. Jeśli Wam się nie podobało, to nie róbcie żadnej z tych rzeczy, ale jeżeli Wam się podobało, to zachęcam.